Navitel R C trzy Pro to kolejna w moim mniemaniu ciekawostka od firmy Navitel. Urządzenie zostało stworzone dla wymagających kierowców chcących mieć obraz w naprawdę dobrej jakości. Jaki jest Navitel R C trzy Pro? O tym przekonamy się w dzisiejszych mototestach, które wracają po bardzo długim okresie przerwy. Gotowi? No to zaczynamy! Intro!
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Navitel R C trzy Pro to bardzo ciekawy wideorejestrator, zarówno z wyglądu, jak i parametrów wewnętrznych, ale o technikaliach porozmawiamy później. Skupmy się teraz na wyglądzie urządzenia, jego jakości i wielu innych aspektach. Po wzięciu urządzenia do ręki mamy pewność, że nie jest to byle jaki sprzęt. Obudowa wideorejestratora Navitel R C trzy Pro została wykonana z czarnego matowego plastiku. Krawędzie urządzenia ładnie do siebie przylegają, nic również nie odstaje. Sam wideorejestrator ma bardzo smukły i ciekawy kształt, który spodoba się fanom gadżetów motoryzacyjnych. Patrząc na jego przekrój, jest on trójkątny. Z przodu urządzenia znajdziemy logo Navitela oraz wkomponowaną kamerę, w której to umieszczono sensor optyczny G C czterdzieści sześć pięćdziesiąt trzy. Rozdzielczość nagrywanego obrazu to tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt przy trzydziestu klatkach na sekundę. Kąt widzenia kamery to aż sto trzydzieści pięć stopni. Z boku urządzenia znajdziemy slot na kamerę, która rejestruje obraz nagrywany wewnątrz pojazdu. Kamera ta posiada sensor optyczny F trzydzieści siedem. Nagrywa również w jakości H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt przy kącie widzenia stu dziesięciu stopni. Kamera została wyposażona w sensor I R, co jest niewątpliwą zaletą podczas nagrywania w nocy. Posiada również regulację góra-dół. U góry urządzenia znajdziemy slot, w którym wpinamy podstawkę zasilającą. Montaż jest niezwykle szybki. Wystarczy jeden ruch ręki. Podstawa zasilająca przytwierdzana jest do szyby na specjalną taśmę samoprzylepną. Bez obaw, nie odpadnie nawet w mroźne dni. Do dyspozycji mamy jeszcze trzecią tylną kamerę. Dzięki takiemu rozwiązaniu obraz nagramy z przodu pojazdu, wewnątrz pojazdu, ale i z tyłu pojazdu.
Tylna kamera prezentuje się dobrze. Ma niewielkie rozmiary i również jest mocowana na przylepiec. Kamera posiada regulację w płaszczyźnie góra-dół trzysta sześćdziesiąt stopni, tak aby dostosować obraz jak tylko nam się podoba. Na lewej krawędzi kamery zostało umieszczone gniazdo mini U S B typu C. Tylna kamera posiada wbudowany sensor optyczny G C dwadzieścia pięćdziesiąt trzy. Nagrywa w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Kąt widzenia to sto sześć stopni. Jeśli chodzi o sam wideorejestrator, na jego tyle znajdziemy całkiem spory wyświetlacz dotykowy. Rozdzielczość tego wyświetlacza to osiemset dwadzieścia na trzysta dwadzieścia. Format nagrywania to T S. Wyświetlacz jest naprawdę wystarczający. Maksymalna pojemność karty pamięci to sto dwadzieścia osiem giga. Warto jednak kupić kartę nieco lepszej klasy, aby uniknąć przycięć obrazu. Od spodu urządzenia umieszczono pięć przycisków funkcyjnych oraz klawisz reset. Przyciski służą nam do włączania urządzenia, wchodzenia w menu główne oraz poruszania się po nim. Co znajdziemy w zestawie wraz z urządzeniem? Ano całkiem sporo. Po pierwsze wideorejestrator, kamerę nagrywającą kierowcę, kamerę na tył pojazdu. Do każdej kamery producent dodaje po jednym dodatkowym przylepcu. Dodatkowo w zestawie znajduje się pełen pakiet okablowania, umożliwiający nam podłączenie wszystkiego ze sobą. Przewody są dość długie, więc śmiało w aucie kombi podłączymy wszystko. W zestawie znajdziemy również klasyczną ładowarkę Navitela, która ładnie się podświetla. Zaślepkę na boczną kamerę, gdybyśmy nie chcieli jej montować. I tutaj trochę zostałem zaskoczony. Producent dodaje do zestawu szpikulec do naciskania przycisku reset, ściereczkę do przecierania i tu uwaga, dodatkowo dostajemy voucher na nawigację na smartfona wraz z kluczem licencyjnym, a nawet adapter do kart mikro do podłączenia do komputera. Nie no, szacuneczek. Wyszliśmy sobie na zewnątrz po to, żeby przetestować ten wideorejestrator w warunkach bojowych. Pogoda jest wręcz ide... Pociągi. Pogoda jest wręcz idealna, niebo jest dość mocno zachmurzone i nie ma za dużo światła. Tak więc co? Idziemy testować. Chodźcie do środka, bo zimno na dworze. Zmontujemy sobie teraz ten wideorejestrator. To jest bardzo proste, wystarczy jeden ruch ręki. Pstryk, mamy zapięte. Bierzemy sobie kamerę, która ma nas nagrywać od środka, nas kierowców, i montujemy ją w następujący sposób. I mamy już wideorejestrator złożony. Teraz wystarczy jeszcze podłączyć do niego kamerkę na tył. Zaraz to uczynimy. I będziemy mieli urządzenie gotowe do działania. Przechodzimy sobie teraz do montażu tylnej kamery. Tutaj sytuacja podobna. Odklejamy przylepiec zabezpieczający i ja sobie wyceluję nią mniej więcej. Zobaczmy, żeby to było dobrze.
Mniej więcej tutaj. Dociskamy mocno i mamy kamerę zamontowaną, gotową do eksploatacji. Mamy już podłączone urządzenie do zasilania. Po podłączeniu urządzenia do zasilania następuje jego automatyczny start i automatyczne rozpoczęcie nagrywania. Moi drodzy, to co widzicie na ekranie głównym to nasza prędkość, która obecnie wynosi zero i aktualna godzina, ale o tym wszystkim powiemy sobie nieco później. Przejdziemy sobie teraz do ustawień wewnętrznych tego wideorejestratora, a o reszcie porozmawiamy sobie później. Przy okazji przetestujemy, jak działa dotykowy wyświetlacz, ponieważ w tym wideorejestratorze możemy korzystać zarówno z wyświetlacza dotykowego, jak i z przycisków funkcyjnych. A więc zaczynamy. Funkcja D V R. Jeśli klikniemy w tą funkcję, no to będziemy po prostu mieli podgląd. Przechodzimy sobie zatem dalej. Funkcja parking. Moi drodzy, ten wideorejestrator może być wyposażony w funkcję parkingową. Co to oznacza? Oznacza to, że może on działać w trybie parkingowym. Krótko mówiąc, możemy go zostawić na całą noc w trybie parkingowym i wtedy on po wykryciu zdarzenia, po wykryciu ruchu, po wykryciu jakiegokolwiek aktu wandalizmu, generalnie kogoś, kto pojawi się w kadrze, wykryje ten ruch, wykryje to zdarzenie i to zapisze. Tylko żeby uaktywnić tryb parkingowy, potrzebny jest nam Navitel Smart Box Max po to, żeby urządzenie było podłączone cały czas do źródła zasilania. Ale możemy zrobić też tak, że nie musimy włączać trybu parkingowego, możemy po prostu zostawić urządzenie włączone, jeśli mamy gniazdo zapalniczki poza zapłonem i on również będzie nagrywał, z tym, że wtedy będzie nagrywał cały czas. Funkcja G P S. Wideorejestrator ten jest wyposażony w funkcję G P S i tutaj mamy do wyboru prędkość lub czas. Wchodzimy sobie w to i tutaj możemy to wyłączyć, ustawić, że wideorejestrator będzie pokazywał samą prędkość lub prędkość i czas. To jest to, co wyświetlało się na ekranie początkowym. Zostawimy sobie to włączone. Przechodzimy zatem do tyłu. Informacje o fotoradarach. Ten wideorejestrator posiada wbudowaną bazę fotoradarów. Jeśli klikniemy sobie tutaj, damy włącz, to jeśli będziemy się poruszali naszym pojazdem, a na drodze pojawi się jakiś fotoradar, ten wideorejestrator odpowiednio wcześniej nas o tym poinformuje. Ma również on wbudowaną taką funkcję jak dopuszczalne przekroczenie. Jeżeli sobie w nią klikniemy, to tutaj możemy sobie ustawić zakres, po jakim przekroczeniu wideorejestrator wyświetli nam komunikat o tym, że przekroczyliśmy prędkość. Fajna funkcja, dosyć przydatna. Alarm dźwiękowy. Jest to funkcja, w której wideorejestrator poinformuje nas nie tylko wizualnie, ale również i dźwiękiem.
I tutaj możemy ustawić sobie funkcję zawsze, tylko fotoradary lub tylko po przekroczeniu prędkości. Co to oznacza? Ano oznacza to to, że jeśli wybierzemy zawsze, no to wideorejestrator będzie nas informował alertem dźwiękowym zawsze. Jeśli wybierzemy tylko fotoradary, no to jeżeli pojawi się jakiś fotoradar, no to wtedy on wyda odpowiedni alert dźwiękowy. Jeśli wybierzemy tylko po przekroczeniu prędkości, no to tylko po przekroczeniu prędkości, co jest oczywiście logiczne. Przechodzimy sobie zatem dalej. Kolejna funkcja, czyli odtwarzanie. No tutaj możemy sobie po prostu odtworzyć nasze nagrania w trybie normalnym, w trybie parkingowym lub w trybie jakiegoś zdarzenia. Format karty S D, no tego tłumaczyć nie trzeba. Jeśli to naciśniemy, wszystkie dane są formatowane. Formatowanie karty S D zostało zakończone. Funkcja ustawienia, czyli to, co wszystkie tygryski powinno interesować w tym momencie najbardziej. Wchodzimy sobie tutaj i teraz tutaj mamy to, co mnie interesuje najbardziej, ale również powinno i Was. Czas klipu filmowego. Tutaj możemy sobie ustawić, jak długo trwa mać klip filmowy. Jedna, dwie, trzy, pięć minut lub dziesięć minut. Ja proponowałbym standardowo, żeby klip trwał trzy minuty. Dlaczego? Bo później taki materiał łatwiej jest znaleźć. Zapis dźwięku. No i tutaj możemy sobie wybrać, czy dźwięk ma być zapisywany, czy też nie. Format znacznika, czyli to, co ma się wyświetlać. Czy tylko data i logo, czy może samo logo. Cofamy. Częstotliwość odświeżania zostawiamy na pięćdziesiąt herców. Czułość G-sensora. Co to oznacza? Ano oznacza to to, że ten wideorejestrator posiada wbudowany G-sensor. Klikamy sobie tutaj i możemy ustawić wysoką, średnią i niską czułość. Możemy też również to wyłączyć. Co to oznacza? Oznacza to to, że jeśli ustawimy na wysoką, średnią lub niską, wideorejestrator podczas zdarzenia drogowego, podczas na przykład stłuczki parkingowej wyszliśmy z samochodu, ktoś nas uderzył, samochód nadmiernie zadrgał i w tym momencie nagranie zostaje zapisane i zabezpieczone przed skasowaniem. Język, no tutaj możemy ustawić sobie polski bądź też inny, angielski, języków mamy spore do wyboru. Ustawienia zegara, no to wiadomo, time zone też wiadomo, synchronizacja zegarka z G P S-em, to polecam zostawić włączone. Energooszczędność L C D, co to jest? Ano nic innego jak to, że jeżeli sobie tutaj klikniemy, ustawimy sobie na minutkę, trzy bądź pięć, to po takim czasie ekran nam się wyłączy, ale nagrywanie będzie trwało dalej. Głośność, no tego chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, to jest funkcja, której po prostu sobie podgłaszamy lub ściszamy. Sygnał dźwiękowy możemy włączyć bądź wyłączyć do wyboru, do koloru. G P S status, tutaj sprawdzimy sobie nasz sygnał G P S.
Zerowanie ustawień, no tutaj przejdziemy do ustawień fabrycznych i kod Q R w aplikacji. O co tutaj chodzi? Zaraz Wam wytłumaczę, tylko zmienimy sobie kadr. Chodzi o to, że tutaj skanujemy sobie ten kod i instalujemy sobie dedykowaną aplikację na telefon, tak żeby móc tym wideorejestratorem zarządzać z poziomu telefonu. Ale o tym za chwilkę. I teraz o co chodzi z tym kodem Q R, który wyświetlał nam się w wideorejestratorze w jego ustawieniach? Ano o to, że po jego zeskanowaniu instalujemy sobie aplikację od Navitela. Czekamy chwilę, aż ona nam się włączy. Wideorejestrator przechodzi w tryb sterowania telefonem. Swoją drogą zobaczcie, gdzie ja siedzę, gdzie jest kamera wewnętrzna, a jak ona nagrywa, zaraz Wam pokażę. W opcji trasy mamy do wyboru wszystkie filmy, które do tej pory zostały nagrane. Czekamy chwilę, bo ładowanie chwilę trwa i teraz widzicie tutaj mnie nagrywającego dla Was recenzję. Mamy tutaj datę, czas rozpoczęcia, czas zakończenia, czas trwania oraz lokalizację. Film możemy włączyć, przewinąć lub po prostu załadować kolejny film. Film jest oczywiście z dźwiękiem. Musicie chwilę poczekać, chwilę cierpliwości, bo ładowanie chwilkę trwa. Cofamy sobie tutaj, przechodzimy sobie w opcję zdarzenia. Tutaj w tych opcjach ja tu nie mam nic, ale będziecie mieli wszystkie zdarzenia, wszystkie zdarzenia, które nie daj Bóg się staną i one będą zabezpieczone przed skasowaniem. To będą zdarzenia z G-sensora. Tak samo w opcji parking, jeżeli dokupicie sobie boxa od Navitela do tego wideorejestratora, no to tutaj jeżeli coś się stanie, będziecie mieli po prostu wasze filmy. W opcji zdjęcie, no tutaj przejrzymy sobie nasze zdjęcia. Ja aktualnie nie mam tutaj zdjęć, bo tym wideorejestratorem możemy również robić zdjęcie, ale ja nie robiłem, więc ich tu nie mam. Gdybym zrobił, one by się tutaj wyświetliły. W opcji menu mamy informację na temat naszego połączenia, że jesteśmy połączeni. Mamy tutaj sugerowane hasło administratora, które należy wpisać. U mnie było to drugie i w opcji transmisja wideo będziemy mieli podgląd na żywo. Podgląd jest oczywiście z dźwiękiem, co zaraz zaprezentuję, tylko włączę, podgłoszę troszeczkę telefon, zobaczcie. Teraz mamy obraz. Teraz mamy obraz. Teraz mamy podgląd z przodu pojazdu. Jak widzicie, to jest miejsce, w którym ja stoję. Tak ono się wyświetla. Po kliknięciu tutaj w zielone logo przełączamy się między kamerkami. Teraz mamy tył pojazdu i teraz mamy, musimy chwilę poczekać, teraz mamy e, kamerę z wnętrza pojazdu. E, ja dla Was tutaj nagrywam, więc mnie widać. Bardzo przydatne funkcje mm, tej aplikacji. W opcji ustawienia mamy dokładnie te same informacje, które możemy modyfikować, informacje, które znajdują się w wideorejestratorze. To też fajna funkcja. W opcji aktualizacja oprogramowania po prostu zaktualizujemy oprogramowanie i w opcji o programie wyświetlą nam się aktualnie informacje na temat aplikacji.
Mam nadzieję, że to jest dobrze widoczne. Poruszamy się aktualnie w terenie zabudowanym z prędkością trzydziestu siedmiu kilometrów. Jeśli troszeczkę przyspieszę, wideo, wideo, wideorejestrator nie ma jakichś przycięć, na bieżąco pokazuje prędkość. Nagrania dzienne z wideorejestratora Navitel R C trzy Pro prezentują się ok. Ze wszystkich trzech kamer obraz jest czytelny i czysty. Nie widać też na nim szumów. Wszystkie trzy kamery nagrywają w naprawdę dobrej jakości. Jeśli chodzi o nagrania nocne, w moim odczuciu również nie ma się czego przyczepić. Obraz z przedniej kamery ma lekkie szumy, ale to normalne w nocy. Obraz z kamery środkowej wygląda naprawdę dobrze, a dodatkową zaletą środkowej kamery umieszczonej wewnątrz pojazdu jest to, że podczas jej pracy nie widać diod I R. Z tylnej kamery również obraz wygląda nie najgorzej. Moi drodzy, czy wideorejestrator Navitel R C trzy Pro to dobry wideorejestrator? W moim mniemaniu bardzo dobry. Dlaczego? Ano dlatego, że posiada trzy kamery. Kamerę główną, kamerę tylną i kamerę wewnętrzną, która nagrywa wnętrze pojazdu. Kolejnym atutem jest to, że kamerę, która nagrywa wnętrze pojazdu, możemy odczepić, a więc sami możemy zdecydować, czy chcemy być nagrywani, czy też nie. Jeśli nie chcemy, szybciutkim ruchem robimy coś takiego. Mamy kamerkę w ręku, tak? Mamy ją teraz w ręku i już nie jesteśmy nagrywani. Zakładamy tylko i wyłącznie zaślepeczkę, żeby nie było tam otworu i po problemie. Kolejnym jego atutem jest to, że przydał się na pewno kierowcom taksówek, Uberów, kierowcom, którzy przewożą ludzi, czyli jakieś busiki, ale nie tylko. Przydał się również kierowcom ciężarówek, ale też nam, zwykłym użytkownikom samochodów osobowych, bo jeśli chcemy mieć fajny wideorejestrator, który nagrywa w dobrej jakości, to na pewno jest to sprzęt dla nas. Ma jeszcze ogrom zalet, które tutaj zostały wymienione, przede wszystkim G-sensor, który jest bardzo czuły. Słowem podsumowania, czy to dobry wideorejestrator? Ja myślę, że dobry. Czy drogi? To zależy, jak na to spojrzeć. Jeśli mamy do dyspozycji trzy kamery, ogrom funkcji, to cena nie jest aż tak istotna. Oczywiście, gdyby kosztował pięć tysięcy, powiedziałbym, że drogi, ale wideorejestrator na poziomie sześciuset, siedmiuset złotych, który naprawdę robi robotę, to uważam, że warto dać takie pieniądze po to, żeby cieszyć się nagraniem. Nie sztuką jest kupić wideorejestrator za dziewięćdziesiąt złotych, na którym nie będziemy mogli robić nic, a jakość tych nagrań będzie tragiczna. Moi drodzy, to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, pozdrawiam Was serdecznie i do kolejnych mototestów. Trzymajcie się.